No a tak, szczególnie, że pogoda jest niepewna, a jutro też na OS-ach jest sporo piachu, sporo wąskich partii i na pewno się będzie działo. A z dzisiejszego tempa, no z jednej strony jestem zadowolony, bo naprawdę fajne tempo, ale no widać, że takie fajne, normalne tempo tutaj nie wystarcza, bo konkurencja jest piekielnie mocna. No i trzeba gdzieś tam naprawdę stawać na rzęsach, żeby szukać tych ułamków sekund kolejnych. No dla nas to taki trochę prezent. O tak, znaczy wynik jest wynik, fajne miejsce, trzecie podium, z tego się cieszymy. No ale nie ukrywam, że trochę w prezencie od konkurencji, która gdzieś tam się porozbijała. Ale wygląda na to, że ten sezon taki może być, że z racji na to, że można na koniec odliczyć aż dwa rajdy, to opłaca się ryzykować i myślę, że też tak musimy podejść do następnych eliminacji, że gdzieś tam trzeba trochę przycisnąć mocniej i zaryzykować. Natomiast no rajd świetny, bym powiedział, jeśli chodzi o spektakl, bo tyle zwrotów akcji, tyle zmian różnych, że na pewno fajnie było kibicować przy tym rajdzie.
Drodzy Państwo, i są załoga, która zajęła trzecie miejsce. Maciej Oleksowicz i Michał Kuśnierz.
Miejsca trzecie w tak trudnym rajdzie. Wrócą do nas i opowiedzą nam o swoich wrażeniach i opowiedzą o tym, co działo się na trasie 43. Rajdu Świdnickiego KRAUSE. Maciej Oleksowicz i Michał Kuśnierz.